Witaj na kanale CreepyPL. Jeśli mrok, tajemnica i historie, które przyprawiają o gęsią skórkę, to coś, co cię fascynuje, to jesteś we właściwym miejscu. Każda opowieść, którą tu usłyszysz, zabierze cię tam, gdzie lepiej nie zaglądać po zmroku. A dzisiejsza historia jest bardziej prawdziwa niż myślisz. Zgaś światło, załóż słuchawki i nie zapomnij spojrzeć za siebie. A jeśli chcesz więcej, zostaw subskrypcję na kanale i kliknij łapkę w górę pod tym filmem. To naprawdę pomaga rozwijać ten mroczny zakątek internetu. Gotowy? To zaczynamy. Tytuł: Lista zasad pracownika monitoringu. Gdy przyjąłem tę pracę, myślałem, że to będzie najnudniejsze zajęcie na świecie. Monitoring w starym centrum handlowym na obrzeżach Poznania. 2 noce w tygodniu. Kamery, ekspres do kawy i kanapki z automatu. Tak mi to przedstawił mój poprzednik, który złożył wypowiedzenie po zaledwie miesiącu. Powiedział, że to nie dla niego i że nocą dzieją się dziwne rzeczy. Zignorowałem to. Ludzie mają tendencję do przesady. Dopiero pierwszej nocy zrozumiałem, dlaczego zrezygnował. Na monitorze, między kamerą 7 a kamerą 11, widziałem coś, czego nie umiem wyjaśnić. Cień poruszający się po korytarzu, który nie powinien mieć źródła światła. Kamera była na podczerwień, a cień nie miał właściciela. Następnego ranka znalazłem w szufladzie biurka zalakowaną kopertę z napisem „Dla nowego pracownika”. W środku znajdowała się kartka z odręcznym pismem „Zasady pracy na monitoringu. Przeczytaj uważnie”. Kamery 1-6 pokazują parking podziemny. Jeśli zauważysz kogoś stojącego nieruchomo przy samochodzie z rejestracją P O-6 U823, nigdy nie próbuj się z nim skontaktować, ani nie wzywaj ochrony. Po prostu przełącz widok. Między 2 a 3 w nocy kamera 9 może pokazać dziecko błąkające się po holu głównym. Jeżeli poprosi o pomoc, wyłącz mikrofon. Ono nie mówi ludzkim głosem. Kamera 13 nie istnieje, nawet jeśli twój system ją wyświetla. Jeśli zobaczysz cokolwiek podpisane kamera 13, natychmiast wyłącz monitor. Jeżeli o godzinie 3:33 zauważysz, że wszystkie kamery jednocześnie przestają działać, zamknij oczy i policz powoli do 30.
Nie otwieraj ich wcześniej, bez względu na dźwięki, które możesz usłyszeć. Nie rozmawiaj z nocnym dozorcą imieniem Kazik, jeśli spotkasz go po godzinie 4. Prawdziwy Kazik kończy zmianę o 3:30. Jeśli o 4:44 zauważysz na ekranie siebie samego siedzącego przy biurku i machającego do kamery, nie odmachuj. Po prostu wstań, zostaw wszystko i wyjdź. Masz 2 minuty. Raz w tygodniu, nie wiesz kiedy, usłyszysz stukanie do drzwi kontrolki monitoringu. Nie otwieraj. To nie człowiek puka. Zamknąłem oczy. Siedziałem bez ruchu, czując, jak pot kropelkuje mi po karku. Serce waliło jak młot, choć nie powinno. To tylko jakieś głupie żarty, prawda? Ale potem spojrzałem jeszcze raz na monitory. Na kamerze 4, na parkingu, ktoś stał przy srebrnym sedanie z tablicą P O 6 U 823. Stał zupełnie nieruchomo. Nie mrugał, nie ruszał głową. Nie robił nic, tylko patrzył wprost w obiektyw kamery. Jego twarz była zamazana, jakby sprzęt nie potrafił uchwycić szczegółów. Cienie wokół niego tańczyły w sposób, który nie pasował do źródeł światła. Szybko przełączyłem widok. Kamera 9, hol główny. Tam było dziecko. Dziewczynka w białej sukience, bose stopy, ręce zwisające luźno przy ciele. Jej oczy świeciły, ale nie jak w kreskówkach. To był blask nienaturalny, jakby światło odbijało się od wnętrza czaszki. Wpatrywała się wprost w kamerę. Usta jej się poruszały. Odruchowo włączyłem mikrofon. Pomóż mi, zgubiłam mamę. Głos przebił się przez głośnik jak metaliczny skowyt. Przypominał bardziej rzężenie starego silnika niż dziecięcy głos. Cofnąłem rękę i wyłączyłem mikrofon. Zacząłem czytać zasady jeszcze raz, każde zdanie wolno i z uwagą. Coś było ze mną nie tak. Miałem wrażenie, że czas płynie nierówno. Na zegarze minęło 15 minut, a ja przysiągłbym, że tylko mrugnąłem. Przez chwilę pokój rozciągnął się w nieskończoność. Ściany oddaliły się ode mnie, jakby miały własną wolę, a ekran zamigotał. 3:33. Wszystkie monitory zgasły. Cisza. Poczułem paraliżujący strach, ale zamknąłem oczy i zacząłem liczyć.
1, 2, 3. Z monitora dobiegał syk, jakby coś pełzało po kablach. 9, 10. Zza drzwi dobiło się pukanie. Jeden raz. Potem trzy krótkie, jak kod Morsa. 15. Głos. Mój głos. Szeptał. Otwórz. Wiem, że jesteś. 21. Coś drapało w drzwi, metalicznie, jak pazury. 30. Otworzyłem oczy. Monitory znów działały. Na ekranie kamery 5 był człowiek. Miał na sobie moją kurtkę. Siedział w pokoju monitoringu, dokładnie tam, gdzie ja. Patrzył w kamerę i się uśmiechał. Zasada szósta. Nie odmachuj. Zamarłem. On podniósł rękę i powoli uniósł dłoń. Pomachał. Potem wstał. Pobiegłem do drzwi. Wybiegłem na korytarz. Światła migotały. Alarm nie działał. Byłem sam. Kompletnie sam. A potem zauważyłem, że na kamerze jeden postać z PO6 U823 też już nie stoi przy samochodzie. Nie było jej nigdzie. Przez kolejne noce przestrzegałem zasad. Nigdy nie zapominałem policzyć do 30. Nigdy nie rozmawiałem z Kazikiem. Nigdy nie otwierałem drzwi, nawet jeśli błagali. Ale było gorzej. Pojawiały się nowe zasady. Kartka zmieniała się, dopisywały się same. Jeśli usłyszysz radio, które nie istnieje, wyłącz światło. Jeśli dźwięk kroków trwa dłużej niż 5 minut, przestań oddychać. Gdy zobaczysz siebie śpiącego na kamerze, obudź się. Bo jeśli nie, to nie ty się obudzisz. Pewnej nocy zasady zmieniły się jeszcze raz. Nie zostawiaj tego miejsca. Nigdy. Bo teraz nie mogłem. Drzwi nie prowadziły już do korytarza. Prowadziły do ciemności. Do czegoś, co szumiało i oddychało z drugiej strony. Nie byłem już sam. Pokój miał zapach rdzy i krwi. Monitory pokazywały miejsca, których nie znałem. Lasy, jaskinie, ruiny. A kamera 13 działała. Na niej widać było mnie, starszego, zgniłego, z oczami bez życia. I teraz już wiem, nie odchodź, nie łam zasad. I jeśli kiedykolwiek znajdziesz się na nocnej zmianie, nie czytaj tej kartki, bo nie chodzi o zasady. Chodzi o to, byś się dostosował, byś był gotowy, bo to miejsce nie potrzebuje pracownika, ono potrzebuje następcy.
I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj CreepyPL, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale.
Tańczą, szeptem wołają przez noc.
Bo strach to dopiero początek.
Nie za siebie, nie bądź śmiała.
Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.
Tam duchy czekają zimne jak skały. Pamiętaj zasady, kiedy strach wchodzi, gdy światło gaśnie i ciemność chodzi. Nie igraj z losem, nie drażnić losu. Wśród duchów znajdziesz brak oddechu głosu. Gdy drzwi skrzypią, choć nikt nie wchodzi, a zimny wiatr przez okno chodzi. Nie pytaj, czemu, nie szukaj prawdy. To, co nieznane, lepiej zostawić. Pamiętaj zasady, kiedy strach wchodzi, gdy światło gaśnie i ciemność chodzi. Nie igraj z losem, nie drażnić losu. Wśród duchów znajdziesz brak oddechu głosu. Gdy drzwi skrzypią, choć nikt nie wchodzi, a zimny wiatr przez okno chodzi. Nie pytaj, czemu, nie szukaj prawdy. To, co nieznane, lepiej zostawić. Pamiętaj zasady, kiedy strach wchodzi, gdy światło gaśnie i ciemność chodzi. Nie igraj z losem, nie drażnić losu. Wśród duchów znajdziesz brak oddechu głosu. Nie rzucaj pytań w pustkę bez dna. Nie szukaj cieni, gdzie ich nie ma. Zasady proste jak nitki pajęcze, zignorujesz je, W tą przestrzeń. Pamiętaj zasady, kiedy strach wchodzi, gdy światło gaśnie i ciemność schodzi. Nie igrać z losem, nie drażnić losu. Wśród duchów znajdziesz brak oddechu głosu.